Wspaniały apostoł, wierny sługa i przyjaciel Jezusa, fakt posiadania tego samego imienia co zdrajca apostoł Jezusa sprawił, że wielu Cię zapomniało, ale Kościół czci Cię powszechnie i wzywa jako patrona spraw beznadziejnych, smutnych i pozbawionych nadziei. Módl się za mną, bo jestem tak nędzny. Składam skromną prośbę, błagając o wykorzystanie szczególnego przywileju, który Cię obdarzono, aby przynieść widoczną i natychmiastową pomoc, gdyż słowa prawie całkowicie mnie opuszczają. Chodź mi z pomocą w tej wielkiej potrzebie, abym mógł otrzymać pocieszenia i wsparcie z nieba we wszystkich moich potrzebach, uciskach i cierpieniach, zwłaszcza w łasce, którą teraz proszę. Proszę Cię o Twoją interwencję u świętego Judy Tadeusza teraz, z wielką wiarą. Niech będę błogosławiony z Tobą i wszystkimi wybranymi na wieczność. Przyrzekam, błogosławiony święty Judy, zawsze pamiętać o tym wielkim łaskawym uczynku i nigdy nie przestawać czcić Cię jako mojego szczególnego i potężnego patrona oraz uczynić wszystko, co w mojej mocy, aby rozpowszechniać kult ku czci Tobie. Amen. Witajcie wszystkich w kolejnym filmie modlitewnym na naszym kanale Matki Boskiej Świata. Dziś nasza modlitwa będzie poświęcona świętemu Judaszowi Tadeuszowi, znanemu jako święty spraw beznadziejnych i patron sytuacji desperackich. Jego kult jest silny na całym świecie, zwłaszcza w Ameryce Łacińskiej. Jest często przedstawiany z toporem, symbolizując narzędzie, które zostało użyte do jego męczeństwa, a jego święto obchodzone jest 28 października. Święty Judasz Tadeusz był męczennikiem, zabity toporem. Jego wstawiennictwo jest szukane przez tych, którzy borykają się z trudnościami w swoim życiu. Napiszcie w komentarzach imię osoby, którą chcielibyście obdarować tą modlitwą do świętego Judy Tadeusza. Napiszcie Amen w komentarzach, jeśli macie wiarę i wierzycie w moc i wstawiennictwo świętego Judy Tadeusza w waszej pilnej i desperackiej sprawie. Modlitwa do świętego Judy Tadeusza na sprawy niemożliwe i desperackie. Święty Judasz Tadeusz, patron spraw niemożliwych i desperackich, spójrz z litością na mistrzostwom Europy skołatane serce.
W chwilach zwątpienia i rozpaczy zwracam się do Ciebie, wiedząc, że jesteś potężnym orędownikiem u Boga. Święty Judasz Tadeusz, który doświadczyłeś trudności i wyzwań życiowych, rozumiesz mękę, którą noszę w moim sercu. Skromnie proszę o Twoją wstawiennictwo u naszego Pana, przedstawiając moje prośby i potrzeby. W chwilach ciemności jesteś światłem nadziei. W niemożliwych sytuacjach jesteś promieniem wiary, który oświetla moją drogę. Błagam, chwalebny święty, abyś mi pomógł w tej chwili desperacji. Tutaj wymień swoją niemożliwą lub desperacką sprawę. Wierzę w Twoje wstawiennictwo i moc Boga w dokonaniu niemożliwego. Pomóż mi znaleźć siłę, odwagę i wytrwałość w obliczu tego doświadczenia. Niech wola Boża spełni się w moim życiu, a nawet w trudnościach znajdę pokój i pociechę w Jego łasce. Święty Judasz Tadeusz, przyrzekam zawsze Cię czcić i szerzyć kult ku czci Twojego imienia. Amen. Święty Judasz Tadeusz, wierny apostoł i przyjaciel Jezusa, w tej chwili zwracam się do Ciebie z pokorną prośbą. Szukam Twojego orędownictwa i boskiej pomocy w moim życiu. Ty, który jesteś znany jako patron spraw niemożliwych, rozumiesz cierpienie, które noszę w sercu. Po pierwsze, chcę Ci podziękować za wszystkie błogosławieństwa i łaski, które otrzymałem w ciągu mojego życia. Jestem wdzięczny za Twoje stałe i miłosne orędownictwo. Twoja pobożność i pomoc są nieocenione w trudnych chwilach. Dziś przedstawiam Ci moje troski i wyzwania, które mnie obciążają. Tutaj wymień swoje osobiste intencje i sprawy niemożliwe lub desperackie, które chcesz przedstawić świętemu Judy Tadeuszowi. Święty Judasz Tadeusz, proszę o Twoją pomoc w znalezieniu siły do stawienia czoła tym trudnościom i błagam o Twoje orędownictwo u Boga w moim imieniu. Niech Jego miłość i miłosierdzie spłyną na mnie, prowadząc mnie i chroniąc w każdym momencie. W tej chwili modlitwy medytuję nad Twoim życiem i przykładem. Przypominam sobie Twoje apostolskie posługiwanie, Twoje zaangażowanie w wiarę i gotowość służby Bogu. Inspiruj mnie, święty Judasz Tadeusz, aby podążać Twoimi śladami, rosnąć w wierze i kochać Boga i bliźniego całym sercem.
Modlę się także za tych, którzy cierpią i borykają się z wyzwaniami na całym świecie. Niech Twoje orędownictwo dotrze do wszystkich tych, którzy potrzebują pomocy, pocieszenia i uzdrowienia. Święty Judasz Tadeusz, mój niebiański przyjaciel, przyrzekam zawsze Cię czcić i szerzyć kult ku czci Twojego imienia. Z góry dziękuję za Twoją pomoc i orędownictwo, w pełni ufając, że nawet w niemożliwych sytuacjach Bóg jest Panem, a Jego wola zostanie spełniona. W imię Jezusa, Twego ukochanego Pana, modlę się. Amen. Święty Judasz Tadeusz, w tych chwilach głębokiej modlitwy, zwracam się do Ciebie z sercem obciążonym przez wiele osób cierpiących z powodu chorób i dolegliwości. Ty, który jesteś znany z miłości i mocy uzdrawiania, proszę, wyciągnij swoją rękę ku tym, którzy cierpią, przynosząc im ulgę i uzdrowienie. Święty patron spraw niemożliwych, wiesz, że choroba może być przytłaczającym ciężarem, nie tylko dla tych, którzy cierpią, ale także dla ich rodzin i bliskich. Błagam Cię o orędownictwo u Boga za te dusze, aby były dotknięte Bożą miłością i miłosierdziem. Panie, spojrzyj łaskawie na tych, którzy są hospitalizowani, tych, którzy walczą z chorobami przewlekłymi, tych, którzy stawiają czoła ponurym diagnozom i tych, którzy cierpią fizycznie lub emocjonalnie. Niech Twoja ręka uzdrowienia zstąpi na nich, przywracając ich zdrowie i dobrobyt. W tej chwili modlitwy chcę także pamiętać o tych, którzy opiekują się chorymi, lekarzy, pielęgniarki, rodziny i przyjaciele. Błogosław tych opiekunów siłą, mądrością i współczuciem. Niech staną się narzędziami Twojego uzdrowienia i pocieszenia dla chorych. Święty Judasz Tadeusz, inspiruj nas, abyśmy nigdy nie tracili nadziei, nawet w najtrudniejszych sytuacjach choroby. Wzmocnij naszą wiarę, abyśmy ufali, że Bóg zawsze jest obecny, prowadząc nas przez burzę życia. I wreszcie proszę, aby przez Twoje wstawiennictwo wszyscy chorzy znaleźli pociechę w Bogu i doświadczyli uzdrowienia fizycznego i duchowego. Niech świadczą o mocy miłości i wiary, stając się żywymi świadkami Bożej łaski. Święty Judaszu Tadeuszu, przyjmij tę gorącą modlitwę w imieniu wszystkich tych, którzy są chorzy i w imieniu nas wszystkich, którzy za nich się modlimy. Bądź nadal naszą nadzieją i wsparciem w chwilach potrzeby. Amen. Święty Judaszu Tadeuszu, orędowniku w sprawach niemożliwych, wznosimy nasze serca do Boga w imieniu rodzin cierpiących z powodu uzależnień od narkotyków i alkoholu.
Wiemy, że te uzależnienia dotykają nie tylko osoby, które się z nimi borykają, ale także ich rodziny, powodując ból, desperację i rozdźwięk. W tej chwili, Panie, prosimy o Twoje błogosławieństwo i łaskę, aby spłynęły na wszystkie rodziny stawiające czoła temu trudnemu wyzwaniu. Pociesz serca tych, którzy widzą swoich bliskich wpadających w sidła tych niszczących uzależnień. Święty Judaszu Tadeuszu, patronie sytuacji desperackich, prosimy Cię o wstawiennictwo u Boga za tymi, którzy są uwięzieni w okowach uzależnień. Daj im siłę do oporu przed pokusą i do poszukiwania pomocy, której potrzebują do swojego wyzdrowienia. Panie, patrz z miłością na rodziców, matki, ojców, synów i córki, którzy cierpią, widząc swoich bliskich walczących z uzależnieniem. Obdarz ich mądrością, cierpliwością i miłością, aby wspierać tych, którzy potrzebują wsparcia. Modlimy się również za społeczności i organizacje pracujące nad rehabilitacją i zapobieganiem uzależnieniom. Błogosław ich wysiłkom i dostarcz im niezbędnych środków do kontynuowania tej ważnej misji. Przez wstawiennictwo świętego Judasza Tadeusza, niech te rodziny znajdą nadzieję i siłę do pokonania tych wyzwań. Niech uzdrowienie i pojednanie zakwitną w ich domach, a pokój Chrystusa zagości w ich sercach. Święty Judaszu Tadeuszu, przyjmij naszą modlitwę w imieniu tych rodzin i wszystkich tych, którzy walczą z uzależnieniami. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, wysłuchaj nas. Chryste, wysłuchaj nas. Święty Judaszu Tadeuszu, krewny Jezusa i jeden z 12, módl się za nami. Święty Judaszu Tadeuszu, który śmiało głosiłeś Ewangelię, módl się za nami. Święty Judaszu Tadeuszu, który dokonywałeś cudów w imię Jezusa, módl się za nami. Święty Judaszu Tadeuszu, patron spraw niemożliwych, módl się za nami. Święty Judaszu Tadeuszu, pomocnik strapionych i desperatów, módl się za nami. Święty Judaszu Tadeuszu, wzór wiary i oddania, módl się za nami. Święty Judaszu Tadeuszu, potężny orędownik przed Bogiem, módl się za nami.
Święty Judaszu Tadeuszu, pocieszyciel chorych, módl się za nami. Święty Judaszu Tadeuszu, nadziejo opuszczonych, módl się za nami. Święty Judaszu Tadeuszu, przykład miłości i współczucia, módl się za nami. Święty Judaszu Tadeuszu, nasz przyjaciel w niebie, módl się za nami. Z głęboką wdzięcznością wobec świętego Judasza Tadeusza, teraz zwracamy się do Ducha Świętego, więzienia miłości, które łączy Ojca i Syna i zamieszkuje w naszych sercach jako nasz przewodnik i Boży Pocieszyciel. Nasza duchowa podróż jest oświetlana obecnością Ducha Świętego, umożliwiając nam zrozumienie, miłość i życie naukami Chrystusa. Wspólnie módlmy się do Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i rozpal w nich ogień Twojej miłości. Wyślij Twego Ducha, a wszystko zostanie stworzone, a oblicze ziemi zostanie odnowione. Boże, który nauczałeś serca Twoich wiernych światłem Ducha Świętego, obdarz nas łaską, abyśmy przez tego samego Ducha wiedzieli, co jest słuszne i zawsze się cieszyli Jego pociechą. Przez Chrystusa, naszego Pana. Amen. Niech to wezwanie do Ducha Świętego otworzy nasze serca na Jego przemieniającą obecność i pozwoli nam doświadczyć radości i miłości, którą On niesie. Żyjmy jako prawdziwi uczniowie Ducha Świętego, pozwalając Mu prowadzić nasze myśli, słowa i działania zgodnie z wolą Bożą. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Po podniesieniu naszych próśb do Ducha Świętego, teraz przygotowujemy się do skierowania naszej modlitwy do Boga Ojca za pomocą modlitwy, którą nauczył nas Jezus, Ojcze nasz. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech nasze modlitwy dotrą do serca pełnego miłości Boga, przynosząc nam pociechę, ochronę i obfite łaski. Wzmacniani tymi modlitwami możemy kontynuować naszą drogę wiary i doświadczać radości wspólnoty z Bogiem i wszystkimi świętymi.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony nasz Pan Jezus Chrystus, na wieki niech będzie pochwalony. Módl się za nami, Święta Matko Boża, abyśmy byli godni obietnic Chrystusa. Amen. Dziękujemy, święty Judaszu Tadeuszu, za troskliwe patrzenie na nasze pilne i niemożliwe sprawy. To, co wydaje się niemożliwe dla ludzi, Bóg może dokonać. Napisz Amen w komentarzach, jeśli wierzysz w to. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i polubić tego filmu. Niech Bóg błogosławi Was wszystkich. Do następnej modlitwy. Zdrowaś Maryjo.